Redakcję Życia Rawicza i portalu Rawicz24 odwiedzili bardzo sympatyczni goście z przedszkola w Miejskiej Górce. Grupa kangurków zobaczyła, jak powstaje gazeta lokalna oraz portal internetowy. Dzieci rozmawiały z redaktor naczelną, dziennikarzami, grafikiem i operatorem kamery. Testowały działanie dyktafonu, mikrofonu i poznały programy przydatne do łamania gazety.
Ogórek, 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 zielony ma garniturek.
Poznajecie te głosy?
Dzieci skorzystały też z okazji, aby na naszym portalu złożyć muzyczne życzenia swoim babciom i dziadkom.
Tylko z dziadkiem i to całkiem tak ukradkiem, żeby babcia nie widziała, bo go będzie wyzywała. Z dziadkiem w warsztacie gwoździe pobijamy, w ciemnej piwnicy myszy poszukamy. Dziadek wie dobrze, co to jest przygoda, kiedy trzeba odwagi i doda. Uhu!